Dzień dobry. Mam nadzieję, że mnie widać i słychać. Proszę o potwierdzenie, że wszystko jest w porządku. Bo nie wiem, czy mam się nagrywać, czy też nie. Nie widzę nic. No dobrze, proszę Państwa, ryzykuję. O, jest. Jest, już widzę. Lidia jest, także super. To zaczynamy w takim razie. Dylciu, proszę Cię. Mój kot tutaj bardzo intensywnie chce też zaistnieć dzisiaj, także będzie pewnie przez chwilę mi tutaj przeszkadzał. Chodź, Dylan, chodź, pokaż się, pokaż się wszystkim. Proszę Państwa, jesteśmy w kolejny tydzień w sieci, jesteśmy specjalnie dla Was, dlatego że nie możemy prowadzić naszej działalności stacjonarnej, dlatego też jesteśmy obecni w sieci. Nasz projekt zakłada, że jesteśmy od wtorku do piątku z różnymi tematami dla Państwa online i prosimy później, żebyście zadawali nam pytania odnośnie tych materiałów, które prezentujemy. Dla przypomnienia powiem, że we wtorek mówiła Lidka Woć o przemocy, mówiła o agresorach, mówiła o tym, o ofiarach, mówiła też o tym, czym różni się mobbing od przemocy.
W środę Asia mówiła o tym, jak nie zwariować w czasie koronawirusa i mówiła o tym, jak sobie dać radę, że można się martwić tylko piętnaście minut w ciągu dnia i dać sobie ten czas na martwienie i nie przejmować się tym, że martwimy się tylko przez piętnaście minut i resztę dnia starajmy się przeżyć normalnie. A we wtorek, e, przepraszam, a w czwartek mówił nasz kolega Roman, jak to e, znakomity jest ocet i soda i właściwie dzięki tym dwóm produktom można przeżyć wszystko, bo można i wybielić zęby, i umyć lodówkę, i umyć siebie samego, i, i jak to wspaniały jest ocet i soda. Ja, proszę Państwa, dzisiaj będę kontynuował swój materiał na temat języka, ale zanim to się zadzieje, zanim wrócę do mojego głównego tematu, chciałbym powiedzieć, że nadal trwa epidemia, nadal mamy zakaz swobodnego poruszania się. Co prawda otworzono nam parki i, i lasy. Lasy myślę, że zupełnie bez sensu ze względu na panującą suszę, dlatego też nie zachęcam Was do tego, żebyście spacerowali po lasach. Uważajcie na to, czy macie ogień w lesie, czy nie rzucacie szkła w lesie, bo lasy są bardzo suche i bardzo łatwo jest wzniecić pożar. Dzisiaj mamy potwierdzonych przypadków dziesięć, ponad prawie jedenaście tysięcy, bo dziesięć tysięcy siedemset czterdzieści dziewięć potwierdzonych przypadków zakażenia koronawirusem. Wyleczeni w Polsce do tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery osoby, tak zwani ozdrowieńcy. No a niestety ofiar śmiertelnych wciąż też przybywa, bo jest już odnotowanych czterysta sześćdziesiąt trzy osoby. Na świecie do tej pory na koronawirusa zmarło sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, ponad sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy. Proszę Państwa, nie chcę dłużej mówić o samym koronawirusie z racji tego, że pewnie macie wszędzie informacje na ten temat, bombardują Was z każdej strony. Jak tylko uruchomicie telewizor, radio, internet, z każdej strony macie informacje o danych, o, o tym, kto umarł, gdzie umarł, czy są maseczki, czy nie ma maseczek. Nie, nie chcę, nie chciałbym o tym specjalnie też rozmawiać. Chciałbym, żeby ten, ta chwila, którą z nami spędzacie, była też taką chwilą odskoczni. Specjalnie dla Was dzisiaj ubrałem koszulę w kwiaty, bo jest bardzo ładny dzień, jest bardzo słonecznie, jest bardzo ciepło. I sobie pomyślałem tak, że będę również dla Was dzisiaj kwiatowy i słoneczny.
Proszę Państwa, wracałem do mojego tematu głównego, do słownictwa. Mówiłem o tym, że i używanie języka, posługiwanie się słowem jest bardzo ważne. Przytaczałem Wam wytyczne terminologiczne U N AIDS, które przetłumaczyła na polski Maria Brodzikowska. Jest to bardzo dobry materiał, który można znaleźć w sieci, który można się posługiwać. Jest tam wyszczególnione kilka bardzo ważnych pojęć, które warto przyswoić, bo tak jak powiedziałem w pierwszym moim odcinku, właściwie w drugim moim odcinku, że język może wzmacniać profilaktykę, może wzmacniać osobę, ale może też je krzywdzić. Skończyłem na tym, żeby nie mówić o tym, że dany pacjent jest z AIDS, bo AIDS jest jednostką chorobową, a zakażenie H I V jest jakby oddzielnie. Mówiłem też o grupach ryzyka, a dzisiaj e, chciałbym zacząć od e, tego, jak, jakich sformułowań używamy na określenie e, osób świadczących usługi seksualne. Zwykło się mówić na nich prostytutka, prostytut, męska prostytutka, komercyjne usługi seksualne. Natomiast my chcielibyśmy zachęcić Was do tego, żebyście używali sformułowań, które są obecne bardziej w języku angielskim, jak sex worker, sex workerka, czyli inaczej pracownik seksualny, seks komercyjny lub sprzedaż usług seksualnych. Te pojęcia nie są tak stygmatyzujące jak prostytutka czy pracownik uliczny. Jeżeli chodzi o osobę używającą narkotyków dożylnie, zwykły, ludzie zwykli mówić na tę osobę narkomani. Poprawnym używaniem pojęcia, jeżeli chodzi o używanie dożylnych narkotyków, jest osoba używająca narkotyków w iniekcjach. Dlaczego jest to rozróżnienie? Z racji tego, że w iniekcjach narkotyki mogą być przyjmowane nie tylko dożylnie, ale również domięśniowo. Mówiło się te, mówi się też, a mówiło się, że AIDS dotyczy właśnie tej też grupy użytkowników dożylnych, ale to nie dlatego, że używają oni narkotyków, tylko i wyłącznie dlatego, że używają niesterylnego sprzętu do wstrzykiwania dożylnie. I dlatego, ten, dlatego wirus się przenosi i dlatego wirus przenosi się z osoby na osobę. Winny jest temu brudny sprzęt e, zainfekowany, a nie samo przyjmowanie e, narkotyków.
Ważnymi rzeczami, tu, o które, na które ważnymi słownic, słownic, słownik, słownictwem, albo właściwie ważnymi pojęciami, które chciałbym Wam zwrócić szczególną uwagę, są, jest, są to pojęcia związane z ruchem L G B T albo z, jak to woli, z, po, po części z ideologią gender. I tutaj chciałbym szczególnie zwrócić Wam uwagę na bardzo powszechne sformułowanie skierowane do męskich osób, do, do męskich homoseksualistów. Oczywiście są i kobiety i mężczyźni, tak? Musicie to rozróżnić. Mamy trzy orientacje seksualne, które są przez prawo i medycynę i cały świat uznane jako rzecz naturalne, normalne i w Polsce nie są one absolutnie też karalne, dozwolone. Mówimy o orientacji homoseksualnej, orientacji heteroseksualnej i biseksualnej. Orientacja homoseksualna jest wtedy, kiedy dwie osoby tej samej płci są w stanie kogoś tej samej płci kochać i jednocześnie mieć z nią, z nim satysfakcję seksualną. Seks, który prowadzi do satysfakcji seksualnej. Heteroseksualne osoby to są, to jest poczucie miłości, pociągu do osoby płci przeciwnej i biseksualizm do osoby tej samej płci i płci przeciwnej jednocześnie. Um, bardzo dużo krzywdzących skojarzeń, by słów powstało na określenie osób homoseksualnych. Ja chciałbym, nie będę ich tutaj przytaczał, bo to jest ugruntowanie się tylko jakby w stereotypach i, i w przekonaniu. Nie będę wam podpowiadał, jakich nie powinniście używać sformułowań, ale powiem, jakich powinniście używać sformułowań. Najlepiej używać sformułowań gay. Gay jest to amerykańskie sformułowanie, ale określa on osobę homoseksualną. Na kobiety mówimy lesbijka um, lub kobieta kochająca kobiety, mężczyźni kochający mężczyźni, mężczyzn. To są osoby, które nie są e, krzywdzące. E, takich sformułowań polecam Wam używać. E, muszę Wam powiedzieć, że używanie odpowiedniego słownictwa jest e, szalenie trudne. Czasami e, trzeba się go uczyć, trzeba być bardzo uważnym na to, żeby w swoim codziennym zachowaniu, w swoim codziennym życiu zwracać na to uwagę. Wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby opowiadać dowcipki, dowcipy o gejach i blondynkach. Wszyscy się z tego śmiejemy, bo najczęściej te dowcipy są krótkie, mocne i śmieszne.
Proszę Państwa, jeżeli używamy tych dowcipów, jeżeli je przekazujemy dalej, jeżeli śmiejemy się razem z nimi, z nich, to znaczy, że tak samo jakbyśmy je opowiadali, tak samo jakbyśmy my sami używali tego języka. My sami ugruntowujemy stereotypy dotyczące czy to kobiet blondynek, czy to mężczyzn homoseksualnych, czy też kobiet lesbijek. My sami, posługując się tym językiem, pozwalamy na to, żeby te określenia funkcjonowały w świecie, w środowisku, wśród naszych najbliższych osób. Musimy wyraźnie się przeciwstawić czasami tej, temu nierównemu traktowaniu, tej mowie nienawiści, chociaż nie, może nie aż tak mocno bym mówił mowie nienawiści. Używanie po prostu dowcipów jest, trzeba szalenie ostrożnie posługiwać się dowcipami. Muszę Państwu powiedzieć, że kiedyś, kiedy uczyłem się, no, takie doświadczenie z mojej przeszłości, że kiedy uczyłem się dawno, dawno temu, kiedy byłem zdecydowanie młodszy, ładniejszy, szczuplejszy, no chociaż ładniejszy to może nie, ale kiedy byłem zdecydowanie szczuplejszy i głupszy, uczyłem się na trenera antydyskryminacyjnego i wtedy jeszcze miałem taki incydent w swoim życiu, że byłem kierownikiem sklepu obuwniczego Bata Poland i zarządzałem tam w tym sklepie grupą ludzi. Ale przedstawiając się na tym treningu antydyskryminacyjnym, powiedziałem opacznie ze stresu, nie kontrolując jakby tego, co powiedziałem, że łączę ze sobą biznes i jednocześnie pracę w N G O-sach i mam pod sobą grupę ludzi. Sformułowanie pod sobą, ja nie zwracałem wtedy na to specjalnie uwagi, byłem, tak jak powiedziałem, głupszy, wywołało taką konsternację w grupie, taką falę krytyki, tak dostałem po głowie, że dzisiaj już wiem, że muszę uważać na słownictwo i na dobór odpowiednich słów, żeby określić to, co w życiu robię lub to, do kogo się zwracam. Uczymy się przez całe życie, nabywamy różnych umiejętności, nabywamy też różnego słownictwa poprzez nasz proces socjalizacji. Uczmy się tych sformułowań poprawnych. Bardzo często w terminologii, bardzo często w, w prasie funkcjonuje takie określenie jak na osoby żyjące z H I V, jak nosiciel wirusa, nosiciel H I V. Za każdym razem, kiedy słyszę słowo nosiciel, to sobie tak myśl, to mi się od razu kojarzy, że ten człowiek jest jakimś kangurem, czy czymś podobnym, jakimś podobnym stworzeniem, które nosi w sobie w torbie wirusa i rozdaje wszystkim na lewo i na prawo.
Generalna większość tych osób, które są zakażone H I V, nie chciała być zakażona. I zrobiłaby pewnie wszystko, żeby nie być zakażona H I V. Pewnie bardzo chętnie cofnęłaby czas do momentu, kiedy mogłaby być niezakażona. I to nie jest tak, że osoby żyjące z H I V chętnie roznoszą wirusa, czy chętnie go rozdają. Absolutnie nie. O stygmie związanym z zakażeniem będę mówił później w naszych następnych odcinkach, ale chciałbym Państwu zwrócić uwagę, że generalna większość osób żyjących z H I V nie myślała o tym, nie planowała tego, żeby być zakażona. Jeżeli jest zakażona, to bardzo często też nie ze swojej winy. To też jest związane z całym procesem wykluczenia, stygmatyzacji osób żyjących z H I V, co jest bardzo dużym problemem w Polsce. Zresztą nie, nie tylko w Polsce, na świecie. Nadal niestety po trzydziestu latach obcowania z wirusem nadal się go boimy, nadal i spychamy osoby żyjące z H I V na margines życia społecznego, bojąc się ich, izolując ich i bojąc się o same własne zdrowie, co wynika tylko i wyłącznie z braku wiedzy. Dlatego też w kolejnych swoich odcinkach będę Wam mówił o tym, jak trudno jest się zakazić H I V i jak naprawdę wiele czynników musi się zadziać w jednym czasie, żeby można mówić o ryzykie, ryzyku zakażenia. Proszę Państwa, mój czas powoli dobiega do końca. Celowo nagrywamy te odcinki, te live dwudziestominutowe, żeby Was nie męczyć, żeby Was nie męczyć też tematem. Piszcie do nas, piszcie, pytajcie się o różne rzeczy. Będzie nam wtedy łatwiej Wam odpowiadać, będzie nam łatwiej też nagrywać ten materiał. Ja powiem tylko, że cieszę się ogromnie, że przybywa nam widzów, że cieszę się ogromnie, że też udało nam się pozyskać kolejnego partnera, kolejnego partnera komercyjnego, firmę Janssen Cilag, która nas, nas wspiera. I oprócz firmy Gilead i od, oprócz miasta stołecznego Warszawy, którzy, które nas wspierają i, i pozwalają nam działać tu w sieci i pozwalają nam aktywnie prowadzić naszą działalność. To dołączyła do nas jeszcze firma Janssen Cilag. Wczoraj mieliśmy spotkanie z przesympatyczną panią Moniką i udało nam się tutaj podjąć na nowo współpracę z firmą Janssen Cilag. Proszę Państwa, za tydzień, bo teraz przed nami weekend, we wtorek przypominam, że będzie mówiła Lidka Wodź. Nie wiem, co ma zaplanowane, ale cieszę się też, że jest razem z nami. Jest to bardzo dobra specjalistka i współpracujemy ze sobą od lat. Bardzo cenię sobie tą naszą współpracę. Asia Gałaj będzie w waszych domach gościła w środę, a w czwartek Roman Latoszyński, konsultant profilaktyki H I V AIDS, pewnie opowie wam, jak działać w domu, jak robić mydło albo coś w tym stylu. A ja w następny piątek uruchomię już temat związany z H I V, bezpośrednio z H I V i będę wam już mówił o takich podstawowych rzeczach związanych z problematyką zakażenia. Mój kot jednak nie zaistniał dzisiaj, poszedł spać, zresztą jak i moja kotka. Proszę Państwa, dziękuję Wam za uwagę, dziękuję Wam za to, że jesteście razem z nami. Ja jeszcze tylko powiem o jednej akcji na sam końcu, na samym końcu. Uruchomiliśmy taką akcję pod tytułem Prezerwatywa pocztą. Ja wiem, że teraz poczta pewnie będzie bardzo mocno obciążona ze względu na nadchodzące wybory korespondencyjne, ale my nie oszczędzamy Poczty Polskiej i wysyłamy Państwu, tym, którzy mają zapotrzebowanie w, na pocztą prezerwatywę. piętnaście sztuk w kopercie dyskretnej. Jeżeli ktoś z Was ma ochotę dostać od nas taką przesyłkę, proszę wysłać do nas na Messengerze, oprócz oczywiście pytań do naszych live'ów, adres, swój adres korespondencyjny. Chętnie wyślemy Wam prezerwatywy. Tą akcję znowu wspiera Fundacja A H F Europe, która przekazała nam prezerwatywy bezpłatnie. My bardzo chętnie dystrybuujemy je dalej. Firma, firmy farmaceutyczne wspierają nas tutaj finansowo, dlatego też możemy pozwolić sobie na to, żeby Państwu to wysłać. Zachęcam Was też do polubienia naszej strony fanpage'a na naszym, na Facebooku. Pamiętajcie, że możecie dołączyć też do grupy i być na bieżąco z naszymi wszystkimi akcjami i informacjami. Ja dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Dziękuję również Krzysztofowi Tylickiemu, który razem z nami dyżuruje na, z, z agencji spinacz kropka com, który dyżuruje z nami tutaj online i stara się, żeby wszystko to sprawnie przebiegało. Ja się z Wami dzisiaj żegnam. Do zobaczenia za tydzień.